Maria Zawada-Bilik, dyrektor Wydziału Marki Miasta.
Gdzie prezydent nie może, tam Maria Zawada-Bilik pośle.
Jeśli, jeśli to prawda, to ja się cieszę, że się do czegoś nadaje.
Ale dzisiaj no, nie było złotych róż, dzisiaj złote rózgi.
Proszę Państwa, gospodarz miasta czy samorząd to nie jest, że tak powiem, instytucja, czy, czy to nie są osoby, które są od tego, żeby bawić tłum, żeby zabawiać, żeby spełniać, że tak powiem, wszystkie zachcianki. To jest odpowiedzialność, to jest odpowiedzialność za miasto i często te decyzje są, można powiedzieć, no, takie dolegliwe. To, w jakim stanie obecny prezydent zastał miasto, to nie było ono, można powiedzieć, w najlepszej kondycji. Nikt nie mówi, że Tarnów przez kilka dobrych lat po prostu spał. Kiedy łatwo było sięgać po fundusze unijne, tego nie robił. Kiedy przebudowuje się miasto, kiedy się zmienia, to również jego mieszkańcy narażeni są na pewne niedogodności. Ja powiem więcej, tych niedogodności będzie jeszcze. Te niedogodności jeszcze przed nami, bo przecież miasto będzie w trakcie przebudowy jedenastu wiaduktów, ale to jest, proszę Państwa, pięćset milionów wpompowane w miasto. Tego nikt nie zabierze, nikt nie wywiezie. To dzięki temu będziemy mogli się na przykład poruszać w ciągu niecałych czterdziestu minut do Krakowa. Więc ja myślę, że tak trzeba patrzeć na miasto. Kiedy burmistrz Tertil sto lat temu, ponad sto lat temu budował dworzec, zaciągał kredyty w bankach wiedeńskich, kiedy budował elektrownie, wodociągi, te decyzje wcale nie podobały się wszystkim mieszkańcom, bo większość z nich twierdziła, że są to duże inwestycje, które są zbyt wielkie na tak małe miasto. Ale okazuje się, że właśnie te decyzje sprzed stu lat spowodowały, że teraz mamy to, co mamy, że mamy dworzec, który nadal nam starcza, że mamy skanalizowane miasto, mieliśmy elektrownię, która dała początek być może zakładom przemysłowym, jakim są Azoty. Ja myślę, że trzeba może nie tyle z pokorą odbierać rózgi, akurat mnie to dzisiaj przypadło w udziale, ale gdyby pan prezydent mógł, na pewno byłby obecny, bo nieraz je też odbierał. Ja myślę, że jest ważne to, co powiedziałam, że żyjemy w mieście, którego mieszkańcom nie jest wszystko jedno, w jakim mieście żyją, bo są takie miejsca na ziemi, są takie miejsca w Polsce, gdzie miasta śpią. Tarnów na szczęście nie śpi. Dostaliśmy w spadku y, historii rzeczy piękne, ważne, renesansową starówkę, ale dzisiejsze czasy wymagają tego, żeby Tarnów przebudowywać. I to jest na pewno uciążliwe dla mieszkańców, ale przez to trzeba przejść.
Pani dyrektor, ale chyba dla prezydenta Słomki Narożańskiego za krakowską ta rózga zasłużona, prawda?
Za jakiś czas, tak sądzę, już niedługi, w tym sezonie, już tego lata pewnie, kiedy będziemy spacerować tym głównym deptakiem e, Tarnowa, tak jak kiedyś pisał o tym Janusz, e, Jan Bielatowicz w książce Nasze Miasto, zapomnimy pewnie o tym. E, Nie zawsze to, co wymaga zmiany, jest e, może inaczej. E, Tylko ten nie popełnia błędów, ten, tylko ten nie jest narażony na jakieś krytyki czy opinie, kto nic nie robi. Przecież można mieć święty spokój, nie zmieniać miasta, mówić, że nie ma pieniędzy, że się nie da. Zawsze takie decyzje są narażone. Zmienia się strukturę starego miasta, gdzie nie wiadomo, co jest pod spodem, prawda? Dotyka się takich przestrzeni, które nie są łatwe w przebudowie, więc to też narażone jest na różnego rodzaju opóźnienia, na różnego rodzaju perturbacje. Nie jest budowanie moją sferą, moją domeną. Ja dzisiaj odbierałam te, te rózgi, ale proszę pamiętać, że tych róż, złotych róż dla prezydenta Tarnowa też było wiele, więc ja to traktuję jako coś, że nie jesteśmy niewidoczni jako urząd, że dokonujemy różnych działań, one spotykają się z różną opinią społeczną. Raz te opinie są lepsze, raz są gorsze, ale coś się dzieje, coś zmieniamy, bo za jakiś czas to historia nas rozliczy z tego, że coś zrobiliśmy albo przespaliśmy swój czas. Nie wolno nam przespać naszego czasu, bo jesteśmy jako państwo zbyt biedni, żeby nas było stać na dziadostwo.